Witajcie, to znowu ja, Lelek, i witam was już w kolejnym Let's Playu. Chciałem wam życzyć wesołych świąt dzisiaj z okazji Wigilii. I zaczynamy misję. Dzisiaj, dzisiaj pokażą się trzy odcinki. Misja w Ardenach. Jak widzicie, dwudziesty piąty to było dwudziestego piątego grudnia. Także jutro tak jakby rocznica tego. No i dobra, i puszczę nam wam najpierw ten filmik. Tak. Yy, dobra. Bierzemy pierwszą misję. Yy, a tak. Yy, tutaj, co my sobie tu weźmiemy? Yy, weźmiemy sobie, albo nie, zostaniemy przy tym niemieckim. Przy tej niemieckiej snajperce yy, weźmiemy sobie tak. Ze dwa Thompsony. Yy, co by tu jeszcze? Ciężki karabin maszynowy to... To się nam może przydać. Weźmiemy ze dwie sztuki. Hmm, możemy wziąć granat. Jeden. Chociaż to nie jest konieczne. Yy, ze dwie bazuki. Damy... A, ze dwanaście naboi. Yy, można wziąć miny. Ze trzy. A, chociaż ja będę korzystał z bazuki, nie będę brał min. Yy, bomby zegarowe. Yy, dam osiem, nie pamiętam, ile ich dokładnie potrzeba. Yy, co my tu mamy? Tak, snajperka. Yy, tego, jak widzimy, S T G czterdzieści cztery już nie ma tutaj. Yy, w tych następnych misjach też już go nie będzie dostępnego. Weźmiemy sobie może Stena trochę więcej naboi. A damy ze trzy. Tu jest jeszcze trochę miejsca. Eee, dobra. Snajperka, no to zostaniemy już przy tej niemieckiej. Eee, co by tu jeszcze? Miny, bomby. Chyba tyle. Dobra.
Wróg, dokonując kontrofensywy, przejął jeden z mostów na tym terenie. Mamy wiarygodne informacje, że nasi saperzy wysadzili most. Możliwe jest jednak, że Niemcy szybko go naprawili albo zbudowali obok most pontonowy.
Naszym zadaniem jest przerwać ten główny szlak transportowy. Cel zasadniczy. Zniszczyć wszystkie mosty. Cel dodatkowy. Ewakuować się główną drogą. Misję zaczynamy w tym miejscu. Teren jest silnie strzeżony przez jednostki pancerne oraz doborowe jednostki pancerne S S. Aż do chwili zniszczenia mostu musimy przemieszczać się, zwracając na siebie jak najmniej uwagi. Najlepiej będzie zapewne przesuwać się wzdłuż zamarzniętego brzegu rzeki tuż obok mostu. Jeśli Niemcy zbudowali most pontonowy, to składa się on zapewne z łodzi pomocniczych. Na nich umieścimy ładunki. Po zniszczeniu mostu musimy szybko ewakuować się drogą. Uważajcie na czołgi i pojazdy opancerzone. Mogą one bardzo utrudnić wam ewakuację. Misja kończy się z chwilą przetransportowania wszystkich pozostałych członków drużyny i łazika łączności w to miejsce.
E, tak, jak widzieliście, e, musimy tu wysadzić most. E, weźmiemy sobie tak, e, może, może weźmiemy sobie S T G czterdzieści cztery. E, snajperkę. Temu damy. Damy mu tak, damy mu... A, niech będzie Thompson. Eee, jeszcze to naboi. Snajperka. Hmm. Trzy materiały wybuchowe nam potrzebne do wysadzenia tego mostu. Eee, temu damy... Damy mu standardowo snajperkę. A i damy mu Stena. Eee, dwa czołgi tu będą, trzeba je będzie zniszczyć. Dwa naboje do bazuki. Eee, S P G czterdzieści cztery i może... No i snajperkę. Myślę, że to, to powinno nam tu wystarczyć. A, dam jeszcze temu ciężki karabin maszynowy. Albo tego. Dobra. Przechodzimy do misji. I tu będziemy właśnie poruszać się takim łazikiem w czasie całej tej kampanii i w czasie następnej kampanii też. E, tutaj wam pokażę. E, musi, będziemy jechać tak tędy, tutaj. Tu będzie, tu jest jeden czołg na moście. O, on, jak się zbliżymy, to on zacznie odjeżdżać stąd, z tego mostu wyjeżdżać. I jeszcze drugi czołg, tu go nie widać w tym momencie, ale on sobie stoi tutaj na tej, na tej drodze. Nie możemy przejechać tędy przez las, ani tędy tą drogą, bo tu są miny. Wszędzie. Musimy, mo-, możemy jechać tylko tędy. Eee, I tak, jest tutaj trochę Niemców. Tu nie ma żadnych Niemców po tej stronie tego mostu. Tu jest jeden na moście. Musimy podłożyć trzy bomby w, w tych miejscach. Jak są te, te pontony takie. A, tu jest ten drugi czołg teraz. On chyba wyjeżdża i on stanie gdzieś tutaj. Tu są trzy miny, cztery miny. On stanie gdzieś tutaj i stamtąd go zniszczymy. Stąd go zniszczymy gdzieś. E, dobra. E, co by tu jeszcze powiedzieć? E, tutaj, jak widzicie, e, te nowe bronie, które zostały dodane, nie są takie, no tak jak te, że strzelamy tam, gdzie na przykład gdzie jest ten celownik na nich. Chociaż akurat Thompson, chociaż są później takie, które na przykład nie są na środku ekranu, a na środku ekranu strzelamy. Strzelam do środka ekranu, także wtedy można sobie na przykład wejść tutaj w opcję, opcję gry. Ja nie pokazałem tego wcześniej. Na przykład o, broń plus krzyżyk. I wtedy będziemy strzelać do tego krzyżyka. I na przykład teraz y, tym Thompsonem, zapiszę sobie, jak strzelimy teraz, o, strzelamy tam, gdzie jest ten krzyżyk. A jak y, odłączymy sobie to, pokażemy mu tylko broń, to strzelamy, o, tutaj gdzieś kończy broń. Na przykład w tym Thompsonie tak jest, w innych już jest tak, że na przykład strzela się do środka. Mimo że broń się kończy w innym miejscu, a nie ma celownika. I ten celownik nam zmienia, zmienia wszystko praktycznie, jak go mamy. Bo na przykład y, tym strzelamy normalnie tam, gdzie jest cel, gdzie jest, znaczy gdzie się kończy broń i tak dalej. A jak ustawimy sobie celownik, yy, nie to, broń plus krzyżyk, o, to strzelamy tam, gdzie jest ten krzyżyk. Także no to trzeba na to zwrócić uwagę. Czasami się to przydaje, chociaż ja wam powiem, że ja głównie korzystam w ten sposób. A to jest linia celownika, to odpowiada za to, że o, widzimy celownik, jak mamy widok z trzeciej osoby. Yy, dobra. Wyłączę to, ja będę grał w ten sposób. Yy, dobra. Także możemy sobie chyba już wsiąść. Weźmiemy sobie jedynkę.
Za mną!
Ma tutaj, bazukę ma czwórka, tak? Tak, czwórka ma bazukę. Dobra.
Stój!
Tu właśnie będziemy się głównie poruszać tym łazikiem. Możemy sobie przełączyć się właśnie na dwójkę. Od razu będziemy mogli strzelać z tego. Jakbyśmy tam włączyli celownik, to byśmy mieli, znaczy ten krzyżyk, to byśmy mieli tu krzyżyk pokazany, ale ja będę grał raczej bez tego krzyżyka, chociaż w jednej chyba misji tam używam, ale tak zazwyczaj gram bez niego. Jedziemy. Nie wiem, czy tu jest, są jacyś Niemcy na tej drodze. Jeśli jest, to najwyżej jeden albo dwóch. Przy tym, przy tej chatce.
Jedziemy. O, nie ma tu nawet żadnych Niemców. Dopiero tam dalej są. Tam też nikogo nie ma. Dobra, jedziemy tutaj. Wjedziemy sobie tu na ten lód. Dobra, zatrzymamy się gdzieś tutaj. Eee, teraz tak. Weźmiemy sobie czwórkę, ona ma to snajperkę i bazukę. Użyjemy, pójdziemy sobie czwórką. Widzimy tam jednego Niemca. Aż nie trafiliśmy. Jeszcze raz. Tu jest ich sporo przy tych... Przy tych tutaj jest sporo Niemców. Tu chyba jest jeszcze wcześniej dwóch. Jeden tu w tym stoi. O, widzimy, ten czołg zjechał stąd. O, widzimy, jest jeszcze, jeszcze właśnie dwóch. Jeden załatwiony. Drugi załatwiony. Tutaj się chyba nie da... Nie, da się tu wejść, ale tu nic nie ma, także... Yy, przynajmniej z tego co pamiętam, tam nic nie ma. No, słyszymy już muzyczka, jest czołg. Tam jeden właśnie na tym transporterze pancerzonym, załatwiliśmy go. Teraz użyję sobie bazuki. Nie trafiamy. Za daleko. Jeszcze poczekamy sobie, załatwimy sobie tego Niemca. Tutaj. Aż. Załatwił nas. Trochę wcześniej jakbyśmy tam pobiegli, to by się dało załatwić szybciej ten czołg. Ale trudno. Bierzemy bazukę. Zapiszemy sobie jeszcze. Kurczę, nie trafiliśmy. Jeszcze raz. Ten, ten celownik, jakbyśmy sobie włączyli ten krzyżyk, to on by nam pomagał też przy bazuce, bo gdybyśmy widzieli od, od razu, gdzie on celuje. Kurczę, co jest? Rany, no trafżeż wreszcie.
Dobra. Czołg zniszczony. Tam jest jeden Niemiec na wieżyczce. Aż. Zbiegło tu dwóch. Poczekamy sobie tu na nich. Aż, kurczę. Padniemy sobie, zapiszemy. Teraz ich załatwimy, jak wybiegną. Dobra. Załatwieni. Kurczę, akurat za tym drewnianym stoi. Jeszcze jeden. Załatwiony na wieżyczce. Właśnie, tu jest sporo tych Niemców, oni tu właśnie przybiegają. Można było też podjechać tym łazikiem i ich załatwić wszystkich z tego działka. Może byłoby nawet szybciej. Załatwiony? Tak. Jeden. Jeden Niemiec jest na moście, ale sprawdzę jeszcze tu, czy nie ma tu żadnych, którzy są tu gdzieś blisko, żeby mnie mogli łatwo załatwić. Którzy mogliby mnie łatwo załatwić. Eee... O, tu jest jeden. Załatwiony. Drugi. Załatwiony. Tam chyba jeszcze za tym budynkiem jest dwóch. Albo jeden. I podejrzewam, że w tych okopach tu jest jeszcze też jeden. Yy, dobra, załatwimy sobie teraz tego Niemca na moście. Chyba że to on zbiegł z tego mostu, ale... Ale wątpię. Bo tam załatwiliśmy jednego koło tego mostu, to mógł być ten, a, a nie, jest. Dobra, załatwiony. Musimy wysadzić tylko ten most, tamten jest zniszczony.
Dobra. Zaraz sobie tu. Wydaje mi się, że stąd jeszcze przybiegnie kilku. O, widzimy, tu właśnie wyjechał ten czołg, on tam stoi i załatwimy go od tyłu. Dobra, pobiegniemy sobie. O! Jest tu jeden. Jeszcze jeden, właśnie. Tak jak myślałem, no jeszcze dwóch tu jest. Dobra. Padniemy sobie. Jeden. Drugi. Przeładujemy. Dobra, zaczekamy sobie, podjedziemy tym łazikiem. Słychać, jak po śniegu jeździmy. Możemy spróbować go podjechać tam dalej. Spróbujemy może pojechać tam tym łazikiem. O, tam widzimy jednego. Z tamtej strony. O, załatwiony. Biegnie dwóch. Kurczę. Nie udało się. Podjedziemy jeszcze raz. Podjedziemy może od tej strony, będzie łatwiej. Jeden załatwiony. Drugi tu koło tego budynku. To był właśnie ten chyba, co tam siedział wewnątrz. Jeszcze tam biegło dwóch. Jeden.
Kurczę. Ale żeśmy się... Zablokowałem się. Aż. A jeszcze raz. Wjecha- wjechałem tak na to i się zablokowałem. Załatwiamy tego. Tego chyba już załatwiliśmy. Zaraz, ten niech celuje tam. Pójdę jeszcze sprawdzę. Nie wiem, czy zapisałem po tym, jak go załatwiłem, czy, czy nie zapomniałem zapisać. No nie, załatwiony. Dobra, to wszyscy, o, widać, dużo ich tu było. Teraz tak, który tu ma materiały wybuchowe? Dwójka ma materiały wybuchowe. Dobra, y, pójdziemy... Dobra, pójdziemy najpierw wysadzić most. Y, trójką się przesiądę do działa, jakby coś. Dwójką musimy teraz pobiec. Możemy też równie dobrze tym łazikiem pojechać, chociaż to... On też się trochę rozpędza, ale... Dobra, pójdziemy już na piechotę. Słyszymy, jak trzeszczy. Tam już nie ma żadnych Niemców na tamtym moście, także... Nie ma tam po, e, po takiej potrzeby, żeby tam przejeżdżać. Dobra. Zapiszemy sobie jeszcze. Musimy właśnie podłożyć te bomby w tych miejscach, w których jest, y, są te łódki. Nie będzie półtorej minuty. Byśmy zdążyli stąd zbiec. A, niech będzie, żeby wybuchło w tym samym momencie. Mniej więcej.
I... O, trochę za dużo tego czasu daliśmy, no ale dobra. Niech będzie. Idziemy sobie. Teraz... Teraz wsiądziemy do tego łazika i czwórką pójdziemy wysadzić drugi czołg. Eee, jedynka, czwórka. Możemy sobie jeszcze stanąć, podziwiać, jak most będzie wybuchał. To już niedużo zostało, to zaczekam. Jak widzicie, wybuch. Teraz nam zostało tylko zniszczyć ten czołg i odjechać. Także pójdziemy sobie tam. Też jest trochę Niemców właśnie z karabinami maszynowymi. O, je, idzie jeden. On tu patroluje. Załatwiony. No, jeszcze tu jest jeden. Dobra. Ich załatwimy. Jeden. Tam jest jeszcze kilku. Nie wiem, czy oni tu przybiegają, czy dopiero jak podejdziemy. Bo dopiero jak podejdziemy, to ich będzie widać. Cniemy sobie. Następny. Tutaj dopóki nie staniemy przed tym czołgiem, to on raczej nie powinien yy, się obrócić w naszą stronę. O, tu jest kolejny Niemiec. Dobra, weźmiemy sobie bazukę. No, ale żem strzelił. Teraz to już chyba trafię. Dobra, czołg zniszczony.
Teraz pójdziemy sobie jeszcze sprawdzić, czy nie ma tu żadnych Niemców, ale no nie wiem, nie pamiętam. Że mi się wydaje, że, że tu już raczej żadnych Niemców nie ma. Jesteśmy E, jest jeszcze jeden, tu stoi na górce. Nie widać go stąd. Drzewa nam zasłaniają. Stąd go nie widać. O, tu jest. O, on miał granat właśnie. Jakbyśmy pojechali tym, to... Właśnie, tu jest jeszcze trze-, czterech nawet. Sporo. Pobiegniemy sobie. Sniemy, przeładujemy. Dobra, teraz po kolei. Jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. Dobra, i to chyba są tu wszyscy Niemcy. Tak, już zabiliśmy ci, tych są, ci są tutaj, tam już nikogo nie ma. Dobra, możemy teraz wsiąść do tego łazika i odjechać. A zawsze jakoś sobie tu rzucam na tego, żeby mieć pod kontrolą to działko ewentualnie. Trzeba sobie ominąć te miny. Czwórką. Teraz wsiądziemy sobie. No. Teraz z tej strony, aha, czwórka. No zaraz, czwórka z tej strony, dobra. Trójka, trójka. Właśnie, nie można dopuścić, żeby ten łazik został zniszczony. W każdej misji tak będzie. Jedziemy dalej.
Tak, trzydziestu Niemców tu było. No jak widzicie, przeszliśmy kolejną misję. Następna misja w Ardenach. Ten następny odcinek się ukaże za jakąś godzinę. Także do usłyszenia za godzinę w kolejnym Let's Play.